Zostaw mnie, słyszysz? Nie idź do mnie! Zostaw mnie, nie rób mi nic! Ja już nie chcę grać w te gry! Nie chcę już grać w żadne gry! Ja przegram i odpadnę! Nie podchodź do mnie! Please, please, please! Nie, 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 nie! Nie rób mi nic! Nie rób mi... Czekaj, coś masz dla mnie? Czekaj, czekaj, coś ma, dobra, to przepraszam, czekaj, bo ja już tutaj... <laughs> ja już, ja już tu spadam, dobra, czekaj, czekaj, nic mi nie zrobisz? Zaraz, zaraz, co to jest za pudełko? Eee, co to jest? Co jest grane? Nie, tego nie... Czy to było ciastko najcięższe w Squid Game? Możesz to pokazać jeszcze raz, ostatni, proszę. To jest ciastko nie do wykonania, nie chcę tego, nie chcę tego, nie, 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 nie chcę, puść mnie, puść mnie, nie chcę tego, nie, ja już skrobałem ciastka, już skrobałem ciastka, już skrobałem ciastka. O, ma najcięższe, najtrudniejsze ciastko w Squid Game. Zobaczcie, tutaj ostatnio skrobałem ciastko, trójkąt, tam był jeszcze parasol, możecie sobie zacząć poprzedni filmik, sprawdzajcie, jak parasol tutaj skrobałem, gwiazdę i tak dalej. Ja to skrobałem gwoździem, tym, yy, śrubokrętem, co ja już, ja już się stresuję, śrubokrętem, czajcie, nie, wszyscy robili to igłami, wykołaczką, a ja śrubokrętem. Wiecie, jak było ciężko i udało mi się. Sprawdzajcie filmik, łapeczkujcie. Czekaj, on coś jeszcze wyciąga, co to jest? O nie, kolejna gra, kolejna gra! Skrobanie ciastek, co teraz dalej będzie? Co to jest? O, o, tylko nie to. Wszystko, ale nie to, proszę, tylko nie to. Wszystko, tylko nie to. To jest gra w gongi. Kości. O nie, o nie, tylko ja nie jestem dobry w kości. A ta gra jest bardzo ciężka i długa. Je trzeba, czekajcie, ja tu może to... Eh, to, to siato, stój, dobra. E, te kości trzeba w odpowiednim momencie podrzucać i je zabierać. E, ja znam tą grę, ale ja nie chcę, bo patrzcie, co on ma, widzicie? Jak przegram, to odpadam. Dobra, dobra, spokojnie, spokojnie, okej. Już siadam, już siadam, już siadam. Dobra, trzymajcie za mnie kciuki, kolejna gra Squid Game. Klikajcie łapeczki, pamiętajcie o łapeczce, subskrybujcie. E, możecie zobaczyć moje fajne poduszki, są na sklepie smileslow kropka p l, polecam, fajna poduszka kosmiczna, shiby, taka bardzo miękka, zobaczcie, taka fajna, przyjazna, dobry materiał. Sprawdzajcie i też mój zegar, mój w ogóle czas się kończy. On fajnie odmierza czas, SmileSlow Team, link w opisie do tych fajnych rzeczy. A czekajcie, jeszcze pamiętajcie o subskrypcji, no, o tu są kolejne rzeczy, puzzle też mam na moim sklepie i subskrybujcie kanał, jak mi się nie uda, jak ja nie wygram w te kości, to pamiętajcie o tym subskrypcji! Pamiętajcie o jednym. Dobra, odkładam. Dobra, uważajmy. Jo, co tu jest? Tego ja nie biorę. Dobra, tutaj mamy to. I kości. Dobra, spróbujmy. Nie wiem, czy się uda. Okej, ale czekaj, będziesz mnie, będziesz mnie kamerował, bo jak ja mam to jedną ręką to zrobić? Ale to będzie ciężko. Ja mam, ja mam jedną ręką nagrywać i co? Nie wiem, czy dam radę. Czekaj, spróbuję. Będę jedną ręką nagrywał i jedną rzucał. Uwaga, uwaga, dobra, biorę jedno. Teraz czekaj, podrzucam. Nie, no nie dam rady tak. No nie, musisz mnie nagrywać. Ja nie dam rady jedną ręką. Dobra, masz telefon, no.
A więc spróbujmy. Będzie to bardzo ciężka gra. Ja wiem, jakie są zasady. Pierwsze podrzucamy jednym i jedno zbieramy i tak po kolei. Później lecimy do dwóch, trzech, czterech. Oj, oj, oj. Dobra, no to co? Uj, uj, już mi jedno wypadło, to nie, nie dam rady. Dobra, uwaga, okej. Rzućmy bardzo blisko. Lecimy, lecimy, lecimy. Okej, są blisko. Teraz jedno bierzemy. Jedno bierzemy, jedno podrzucamy. Czekaj, jedno to podrzucamy, już mi się myli. To podrzucamy, uwaga, rzucamy i jedno zbieramy. Raz, dwa, trzy i hops! Jest! Udało mi się, mam dwa, mam dwa, dobra, teraz drugie rzucamy. Hops! Jest, udało się kolejne! Dobra, let's go, let's go, let's go, teraz znowu. Hops! Jest! Udało mi się, udało mi się, ale tu, ajajaj, tam poleciało, poleciało, ale mam. Dobra, dobra, i teraz tutaj. Hops! Jest! Mam wszystkie! Mam wszystkie, mam wszystkie, mam wszystkie, udało się, udało się. No to teraz yy, wyrzucamy. Bierzemy jedno i teraz dwa zbieramy. Uwaga, uwaga. Jest! Mam, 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 mam. Ale się udaje, lol. Let's go, dobra, dobra. I teraz jedno rzucamy, dwa zbieramy. Hops! Ups. Nie zebrałem! Co teraz, panie ochroniarzu? Mogę? Nie, nie rób mi nic, nie rób mi nic! Dobra, mogę jeszcze raz? Mogę jeszcze raz? Proszę, mogę jeszcze raz? Ostatni raz? Dobra, nie udało mi się. Jedna kość mi odpadła. Chodzi o to, że jak ja rzucam i dwa zbieram, to, nie mo- to, i to jedna kość, jak jest w ręku, nie może mi wypaść. Nie może mi wypaść, nie? Hops. Ups. O nie, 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 proszę, nie rób mi nic, nie rób, już zbieram, już zbieram, już zbieram, już zbieram, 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 już, już zbieram, już jestem. Znowu mi się nie udało, znowu mi się nie udało, znowu mi się nie udało, znowu mi się nie udało. Dobra, mam, mam, mam plan. Może daj mi po prostu pięć minut, co na to? I ja, ja się z tobą podzielę. Daj mi według mojego zegara pięć minut, ok? Dobra. No to lecimy, pięć minut. Let's go, mam tylko pięć minut, czekaj, czekaj. No nie! Dobra, mam pięć minut, mam pięć minut, mam pięć minut. Jeszcze raz, podnaszam szybko, szybko. Podnaszam, podnaszam. Jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz, mam pięć minut. Musi mi się udać. Uuu, let's go, let's go, let's go. To biorę i teraz tak. Hops, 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 dobra, i teraz to. Dobra, i teraz tak. Aj, nie udało mi się znowu, no. Ale jest ciężko, jest ciężko. Dobra, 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 let's go, let's go, let's go, let's go, jeszcze raz. Teraz biorę tak, dobra, hops. Jeszcze raz rzucam, uwaga, teraz to biorę i to podrzucam. Teraz to podrzucam. Dobra, teraz to podrzucam. Tak. Jest, udało mi się, dobra, runda druga, runda druga, mam... Ej, ale to było, to mi wypadło, ale to była runda druga. Ej, to się, i to liczy się? Nie, jak nie? Czemu nie? Ej, ale, ale skończyłem jedną rundę, to tylko mi wypadło przez przypadek, nie byłem w trakcie drugiej rundy, okej? Dobra, dobra, jest, dobra, zaliczył mi. Bo chodzi mi o to, że jak ja zrobiłem jedną rundę, to jedno mi wypadło przez przypadek. Eee, jedno wypadło mi przez przypadek, ale y, to była przerwa jakby w trakcie następnej rundy, nie? Dobra, lecimy teraz, uwaga, druga, druga runda, rzucam. Jedno zbieram i teraz dwa biorę, biorę naraz. Uwaga, rzucam. Hops, jest!
Udało mi się. Teraz jeszcze dwa, jeszcze dwa obok są blisko siebie. Zobaczcie, bardzo blisko, bardzo blisko, okej? Teraz jedną muszę wyrzucić. Jedno rzucam do góry i biorę dwa naraz. Dobra, dobra, uwaga. Jest! Oh, yeah! Dobra, dobra, mamy wszystkie. Runda trzecia, runda trzecia. W trzeciej chodzi o to, że wyrzucam, rzucam jeden i zbieram trzy. Dobra, uwaga, uwaga, to biorę jeden. Ten, dobra, i teraz rzucam. Jest! Jest, mam, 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 udało mi się, udało mi się. Teraz jedno rzucam i ostatnie zabieram. Uwaga, uwaga i... Hops! Jest, mam! Mam, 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 udało mi się. Uff. Jest, udało mi się, udało mi się. O, dobra. Let's go. Klikajcie subskrypcję, pamiętajcie o subskrypcji, jednego, jednego subika, pamiętajcie o łapeczka w górę. Teraz runda, y, runda finałowa. Nie, runda czwarta to jest chyba, tak? Bo teraz chodzi o to, że rzucam, jedno rzucam, podnaszam, y, ta, jedno rzucam, kładę, rzucam, podnaszam. Dobra, uwaga, teraz rzucam. Tak, patrzcie, mam, mam i teraz wszystkie są położone, tylko najgorzej, zobaczcie, on jest bardzo daleko. Teraz ja muszę rzucić do góry i wszystkie zebrać. Nie wiem, czy mi się uda, bo ten jest bardzo daleko, zobaczcie, on jest koło broni. I tutaj są trzy, nie wiem, czy mi się uda, uwaga, rzucam. Nie, nie, to jest niewykonalne, jedno mi uciekło, bo jest bardzo daleko. Dobra, uwaga, uwaga i... Nie wiem, jedno jest za daleko, nie mogę ruszyć. Uwaga, uwaga i... Nie! Nie, za daleko było. Za daleko, przegrałem. W przedostatniej rundzie. Dobra, ile jeszcze mam minut? Ile jeszcze mam? Na trzy minuty, ej, trzy minuty jeszcze mam. Yy, nie, dwie minuty, dwie minuty mam, dwie minuty mam. Dobra, dobra, szybko, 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 szybko. Szybko, biorę, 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 jestem, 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 dobra. Okej, jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz. Uff, let's go, let's go, let's go, teraz to biorę. Okej, hops, dobra, czekaj, jeszcze raz. Dobra, tak. Teraz to, nie, nie, co ja robię, co ja robię, co ja robię, tu wyrzucam, okej, jedno zbieram. Teraz podnaszam, dobra, teraz tu, teraz tu, dobra, teraz tu. Okej, mam wszystkie, dobra, teraz runda druga, runda druga. Teraz rzucam tym jednym, okej, dwa, dwa biorę, jednym rzucam. Nie dam rady, nie dam rady. Czas mi się kończy, czas mi się kończy, mam ostatnią minutę, według zegara. Dobra, rzucam, uwaga, jeszcze raz, uwaga. Teraz biorę jedno, podrzucam, biorę drugie, podrzucam, biorę to. Dobra. Okej, mam. Wypadło. Ups. No nie, dlaczego? Jeszcze raz. Uff, dobra, mam jedno, uwaga, teraz biorę teraz tak. Jedno podrzucam, biorę drugie, podrzucam. A nic, nie udaje mi się, nie udaje mi się, nie, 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 przegram to. Uff, dobra, jeszcze raz i to, uwaga, teraz to rzucam. Dobra, drugie, teraz to, hops, dobra, teraz tak. Jest! Dobra, jest pierwsza runda, pierwsza runda, dobra, teraz, teraz dwa rzucam na raz, okej, to biorę. Uwaga, rzucam, jest, mam. I teraz tak.
Nie, nie, przegrałem. Nie, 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 nie. Szybko, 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 szybko. Jeszcze mam trzydzieści sekund, pół minuty. Dobra, mam jedną, uwaga, teraz biorę to. Dobra, nie, czekaj. Wszystko mi się mieli. Ostatnia runda, ostatnia runda. Trzymajcie kciuki za mnie, klikajcie łapeczki. Rzucam, uwaga. Pum, dobra, biorę jedno, jedno i teraz rzucam. Biorę drugie. Dobra, teraz tu rzucam. Tak, kolejne. Tak, i teraz tu. Jest, mam wszystkie, mam wszystkie, dobra. Rzucam jeszcze raz, teraz jedno biorę. Wezmę to, wezmę to, uwaga, i teraz tutaj rzucam i dwa biorę. Wziąłem trzy! O nie! Nie dam rady tego przejść. To jest najgorsza gra, ona jest najcięższa. Nie dam rady. Nie dam rady tego. Nie dam rady, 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 nie dam rady. Nie dam rady. Przegrałem.